Jest jak najbardziej dobra i dogodna inwestycja. Dobrze. Jeżeli nie mamy... Szanowni Państwo, jeżeli nie mamy rozmowy, to w jakim celu się tutaj w takiej ilości zebraliśmy?
Niech urzędnicy pod swoimi domami syf kładą, a nie nam ludziom.
Zaraz, proszę Państwa, zaraz do tego dojdziemy.
No niepokoi, gdyż nie, dowiedziałam się od niej dosłownie w poniedziałek, nikt nic nie mówi. Dopiero wczoraj koleżanki powiedziały głębiej, że to nie było konsultowane i niepokoi brak konsultacji między innymi. Nikt z nas nie wie, w jaki sposób to będzie wyglądało, czy to będzie jakaś hala, czy to będą same kontenery, czy to będzie jakieś utwardzenie, w jaki sposób to będzie odbierane, od kogo i tak. My nic nie wiemy. My nie widzieliśmy, jak wygląda modelowa taki modelowy PSZOK w innych miejscach i chcielibyśmy najpierw to zobaczyć, a potem zdecydujemy, czy chcemy mieć to u siebie. My chcemy ulokować to w miejscu, na przykład po wyrobiskach żwirowych, z dala od ludzi i niech to będzie. Ale no, żeby to nie związało się z jakimiś nieprzyjemnościami dla nas.
Granicząca działka z naszym ogrodem, a chcą wybudować tam sortownię odpadów. Co prawda to selektywny punkt zbiórki, ale będą tam też odpady toksyczne, między innymi jak chemikalia, zużyte akumulatory, baterie. To wszystko działać będzie na niekorzyść naszego ogrodu. Między innymi przez to, że może nastąpić zanieczyszczenie gleby. Będą tam środki też palne, które podobno będą oddzielnie składowane, ale niewykluczone jest ryzyko pożaru, który może rozprzestrzenić się na nasz cały ogród, a tam działkowcy jednak już powolutku zagospodarowali tę nową część ogrodu i włożyli tam niemały wysiłek, jak i nakład fizyczny, jak i finansowy. Zaangażowanie jest ogromne. Poparcie mamy wszystkich działkowców, okolicznych mieszkańców, nawet mieszkańców miasta Suwałk, którzy tam przyjeżdżają na te ogródki działkowe, którzy tam spędzają czas na rekreacji, na sadzaniu warzyw i zbieraniu swoich plonów. Nie ma argumentów sensownych za wybraną lokalizacją, którą postanowił wójt gminy obrać na tamtej działce. Więc będziemy próbowali wszelkich możliwych sił, jakie tylko będziemy mieli pod orężu, by się przeciwstawić tej inwestycji. Zmianie lokalizacji inwestycji dokładnie. My nie mamy nic przeciwko tej inwestycji. Lokalizacja nas Nam po prostu nie pasuje.
Ponieważ znajduje się tam działka gminna, staramy się o dofinansowanie Urzędu Marszałkowskiego na tego typu działanie. I cieszę się, że dzisiejsze spotkanie odbywa się w Urzędzie Gminy, ponieważ będziemy mogli wymienić się poglądami, wymienić się informacjami i wskazać mieszkańcom, na czym tak naprawdę nam zależy, ponieważ w przestrzeni publicznej pojawia się dużo sprzecznych informacji, że powstanie tam sortownia bądź duże wysypisko śmieci. Natomiast PSZOK, czyli Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych, jest to zupełnie inna instalacja opierająca się na innych zasadach funkcjonowania, dlatego mam nadzieję, że uspokoję mieszkańców i będą w pełni usatysfakcjonowani moją argumentacją. Ponieważ PSZOK zajmuje się odbiorem posegregowanych odpadów. Na terenie naszej gminy odbieramy rocznie do punktu selektywnej zbiórki odpadów około 160 ton odpadów. Z tego niemalże 3/4 to są odpady budowlane, czyli gruz, beton, terakota i są to odpady nieinwazyjne. Poza tym elektrośmieci i zużyte opony. Te odpady nie wydzielają żadnych emisji, dlatego też wierzę, że na pewno nie będzie to powodowało żadnych uszkodzeń dla środowiska i dla sąsiadujących działek. Korzyści przede wszystkim to lepsza selekcja odpadów, czystsza gmina, mniejsze opłaty za odpady oraz korzystne wykorzystanie środków unijnych. Tak? Na to możemy dostać środki po to, aby zrobić coś dla dobra gminy, dla dobra środowiska. To jest tak naprawdę początkowy etap. To, co teraz zaczęliśmy się, to jest uzyskanie decyzji o warunkach zabudowy. Poza tym dopiero jesteśmy na etapie koncepcji tej inwestycji, także do budowy jest jeszcze duży, duży, duży czas. Jeżeli nie pozyskamy środków z Urzędu Marszałkowskiego, również tego nie będziemy realizować, ponieważ gminy nie stać na przeprowadzenie tej inwestycji z własnych środków.